Ich problem, no i noro.
Mówię ci, serio, mówię ci, mówię ci. Serio, mówię ci, ej.
Mówię ci, niemal upadłem, tak że nie mogłem prawie już sam wstać. Na nikogo, tylko na mnie mogę tu liczyć, muszę to sam brać. Nie szukaj w nikim, poza ziomkami, poza bliskimi wsparcia, bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Wcale nieważne, co myślisz, i mi tak to nie pasuje. W psychice zostały blizny i się niedobrze czuję. Tu każdy się boi, nie wie, gdzie znaleźć ratunek. Każdy ma swoje za sobą i każdemu czegoś brakuje. Powtarzałem ciągle, co jest dobre, a co złe. Zastanów się, dla kogo żyjesz i jaki masz cel. Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień.
Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo
role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro.
Mówię ci, Serio, mówię ci, mówię ci. Serio, mówię ci, ej.
Mówię ci, niemal upadłem, tak że nie mogłem prawie już sam wstać. Na nikogo, tylko na mnie mogę tu liczyć, muszę to sam brać. Nie szukaj w nikim, poza ziomkami, poza bliskimi wsparcia, bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Wcale nieważne, co myślisz, i mi tak to nie pasuje. W psychice zostały blizny i się niedobrze czuję. Tu każdy się boi, nie wie, gdzie znaleźć ratunek. Każdy ma swoje za sobą i każdemu czegoś brakuje. Powtarzałem ciągle, co jest dobre, a co złe. Zastanów się, dla kogo żyjesz i jaki masz cel. Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień.
Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo
Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro.
Mówię ci, serio, mówię Mówię ci. Serio, mówię ci, ej.
Mówię ci, niemal upadłem, tak że nie mogłem prawie już sam wstać. Na nikogo, tylko na mnie mogę tu liczyć, muszę to sam brać. Nie szukaj w nikim, poza ziomkami, poza bliskimi wsparcia, bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Wcale nieważne, co myślisz, i mi tak to nie pasuje. W psychice zostały blizny i się niedobrze czuję. Tu każdy się boi, nie wie, gdzie znaleźć ratunek. Każdy ma swoje za sobą i każdemu czegoś brakuje. Powtarzałem ciągle, co jest dobre, a co złe. Zastanów się, dla kogo żyjesz i jaki masz cel. Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień.
Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo
role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro.
Mówię ci, serio, Mówię ci. Serio, mówię ci, ej.
Mówię ci, niemal upadłem, tak że nie mogłem prawie już sam wstać. Na nikogo, tylko na mnie mogę tu liczyć, muszę to sam brać. Nie szukaj w nikim, poza ziomkami, poza bliskimi wsparcia, bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Wcale nie ważne, co myślisz, i mi tak to nie pasuje. W psychice zostały blizny i się niedobrze czuję. Tu każdy się boi, gdzie znaleźć ratunek. Każdy ma swoje za sobą i każdemu czegoś brakuje. Ej! Powtarzałem tylko, co jest dobre, a co złe. Zastanów się, dla kogo żyjesz i jaki masz cel. Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień.
Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo
Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro.
Mówię ci, serio, mówię ci, mówię ci. Serio, mówię ci, ej.
Mówię ci, niemal upadłem, tak że nie mogłem prawie już sam wstać. Na nikogo, tylko na mnie mogę tu liczyć, muszę to sam brać. Nie szukaj w nikim, poza ziomkami, poza bliskimi wsparcia, bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Wcale nieważne, co myślisz, i mi tak to nie pasuje. W psychice zostały blizny i się niedobrze czuję. Tu każdy się boi, nie wie, gdzie znaleźć ratunek. Każdy ma swoje za sobą i każdemu czegoś brakuje. Powtarzałem ciągle, co jest dobre, a co złe. Zastanów się, dla kogo żyjesz i jaki masz cel. Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień.
Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo
role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro.
Mówię Ci, serio, mówię ci, mówię ci. Serio, mówię ci, ej.
Mówię ci, niemal upadłem, tak że nie mogłem prawie już sam wstać. Na nikogo, tylko na mnie mogę tu liczyć, muszę to sam grać. Nie szukaj w nikim, poza ziomkami, poza bliskimi wsparcia, bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Wcale nieważne, co myślisz, i mi tak to nie pasuje. Z nikim zostały bliżej, niedobrze czuję. Każdy się boi, nie wie, gdzie znaleźć ratunek. Każdy ma swoje za sobą i każdemu czegoś brakuje. Powtarzałem tylko, co jest dobre, a co złe. Zastanów się, dla kogo żyjesz i jaki masz cel. Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień.
Pokaż, kto tutaj rządzi, bo
Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro.
Mówię ci, serio, Mówię ci, mówię ci. Serio, mówię ci, ej.
Mówię ci, niemal upadłem, tak że nie mogłem prawie już sam wstać. Na nikogo, tylko na mnie mogę tu liczyć, muszę to sam brać. Nie szukaj w nikim, poza ziomkami, poza bliskimi wsparcia, bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Wcale nieważne, co myślisz, i mi tak to nie pasuje. W psychice zostały blizny i się niedobrze czuję. Tu każdy się boi, nie wie, gdzie znaleźć ratunek. Każdy ma swoje za sobą i każdemu czegoś brakuje. Powtarzałem ciągle, co jest dobre, a co złe. Zastanów się, dla kogo żyjesz i jaki masz cel. Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień.
Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo
role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro.
Mówię ci, serio, mówię ci, mówię ci.
Serio, mówię ci.
Mówię ci, niemal upadłem, także nie mogłem prawie już sam wstać. Na nikogo, tylko na mnie mogę tu liczyć, muszę to sam brać. Nie szukaj w nikim, poza ziomkami, poza bliskimi wsparcia, bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę.
No siema. Ty masz streama na YouTubie, nie?
I mi tak to nie pasuje. W psychice I się niedobrze czuję.
A ile ty masz lat w ogóle?
Tu każdy się boi.
No bo brzmisz, jakbyś miał
Każdy ma swoje za sobą i każdemu czegoś brakuje.
Co?
Powtarzałem ciągle, co jest dobre, a co złe.
Co ta... Tadmi? Co to znaczy?
Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień.
No 8 albo 9, albo 7, nie wiem, między tymi.
Kiedy się nauczysz latać, to jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca.
7. A nie, 8, 8, 8.
Nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro.
Tak.
Role się odwrócą, kiedy się nauczysz Jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca.
No to młodziak jesteś.
Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. Nie chcieli pomóc tobie, to
No przed chwilą zostawiłem ci lajka na streamie. Nie dziękuj.
Mówię ci, serio, mówię ci, mówię ci.
Wybiłem ci streama. <laughs>
Serio, mówię ci, ej.
Mówię ci, niemal upadłem, także nie mogłem
Szczerze sam nie wiem. W sensie ja kanału nawet nie mam, ale ogólnie no dużo za...
Nie szukaj w nikim, poza ziomkami, poza bliskimi wsparcia, Bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda.
Ty? Masz zero?
Jak hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. I chcieli pomóc tobie, to ich problem.
Ale ty, jak coś, to masz opóźnienie na live'ie.
Wrócą, kiedy się nauczysz latać.
Masz opóźnienia na live'ie.
Czasie w końcu wraca, ale nie ma co go łapać i nie ma co z nimi gadać. I chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie, a hieny bez serca, więc hoduj skorupę. Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi
Ogólnie tak to musisz mieć mendingi, nie?
Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę.
Ty wiesz, że masz live'a. Most. No to musisz poczekać, żeby live zaktualizować. Czekaj, ja oglądam. I czemu twój TXT się nazywa Masz 8 lat? Zdradziłeś się.
Wcale nieważne, co myślisz, i mi tak to nie pasuje. W psychice zostały blizny i się niedobrze czuję. Tu każdy się boi, nie wie, gdzie znaleźć ratunek.
Okej, wiesz, nie denerwuj się, jak się na 1v1, dobra? A co ty chcesz tutaj 1v1? Tylko ja mogę mieć na przykład na CIP.
Dla kogo żyjesz i jaki masz cel? Jak dzisiaj nie idzie, to jutro Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo role się odwrócą, kiedy się nauczysz.
To możemy. O, ty cheaterze! Ty cheaterze!
Się w końcu wraca, ale nie ma co go łapać i nie gadać.
Dlaczego dostałeś bana?
I chcieli pomóc tobie, to ich
No to co? No czy w końcu masz tego X-raya, czy nie?
Kiedy się nauczysz latać, to jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca, ale nie ma co go łapać i nie
A ty wiesz, że to, co ty robisz na live aktualnie, jest trochę bezsensowne, że chodzisz za linią i po prostu się bijesz. Wiesz, ja bym ci polecał pójść do endu. Idź sobie do endu i pozabijaj. Wiesz, nielotka na łeb, rózga i musisz mieć sakiewkę.
Na nikogo, tylko na mnie, mogę tu Liczyć, muszę to sam brać. Nie szukaj w nich Poza ziomkami, poza bliskimi.
Czego nie? Nie masz elki?
Bo najbardziej razi ich w oczy, kiedy świecisz jak ta gwiazda.
A wiesz, nie, ale tu jest dużo diaksowych, wiesz, ja mogę ci pomóc, jakby nie stracisz jakby itemów, bo tu jest dużo diaksowych.
Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię
Jakby czekaj, a ty masz seta anarchicznego poziomu pierwszego czy drugiego?
Kiedy się nauczysz latać, to jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca, ale nie ma co Z nimi gadać.
Ej, dobra, ale dawaj 1v1.
I chcieli pomóc tobie, to ich problem, no i noro.
Na jakim serwerze? Chodź tutaj 1v1.
To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca, ale nie ma co go łapać.
Nie, chodź tutaj na 1v1. Chodź tutaj.
Tobie to ich problem, no i noro. Ludzie czasem to nie ludzie,
Nie, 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 ej, no serio, ale chodź, chodź tutaj na 1v1.
I nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi
Nie, nie w diaksowy, weź swoje itemki. Ja cię nie zabiję, jak będziesz miał mało zdrowia, to mów, dobra?
To pod górę.
Nie wiem, skąd dostałeś klucz. No nie wiem. Jak mnie zakniesz?
Wcale nieważne, co myślisz, i mi tak to nie pasuje. W psychice zostało i się niedobrze czuję.
Mocno żary.
Tu każdy się boi, nie wie, gdzie znaleźć ratunek. Każdy ma
W sensie ja mogę do ciebie tepnąć, tylko ty musisz mieć streama, a nie, bo ty masz na YouTube, tak.
Zastanów się, dla kogo żyjesz i jaki masz cel. Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień. Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo role się odwrócą, kiedy się nauczysz labie, to ich problem, no i noro. Role się
Dobra, widzę, widzę, dobra, to weź, czekaj, jesteś na... Nie, w sensie, no nie, nie mogę do ciebie tepnąć, bo masz opóźnienie na streamie. A masz opóźnienia na streamie, masz opóźnienia, kolego.
Mówię ci, serio, mówię ci, mówię ci.